Kapłańskiego właśnie pełnił w waszej parafii, tutaj na Bykowinie, w Najświętszym Sercu Pana Jezusa. 3 lata temu przyszedłem na tą parafię, wydaje się, że to było wczoraj, a już minęły 3 lata. Ale Bogu dziękuję właśnie za tą waszą parafię, gdzie stawiałem pierwsze kroki mojego kapłaństwa. Moi kochani, dziękuję wam wszystkim parafianom, ale na początku chcę podziękować księdzu proboszczowi za to, że jest, za to, że Pan Bóg postawił go na mojej drodze kapłańskiego życia. Dziękuję za te wspólnie spędzone 3 lata. Wcześniej jeszcze rok wspólnie spędziliśmy w seminarium, a już minęły 3 lata. Ale Bogu dziękuję właśnie za tą waszą parafię, gdzie stawiałem pierwsze kroki mojego kapłaństwa. Ponieważ mój pierwszy rok formacji w seminarium był księdza proboszcza ostatnim rokiem posługiwania w seminarium jako ojca duchownego. Z seminarium przyszedł tutaj do parafii, a ja do niego przyszedłem po 5 latach. Więc to jest taki dalszy ciąg formacji dla mnie i właśnie rzeczywiście za tą formację chcę podziękować, a zwłaszcza za wszystkie rozmowy, które najczęściej gdzieś wokół stołu prowadziliśmy, za wszelkie cenne uwagi, rozmowy, za wszystkie spostrzeżenia, którym proboszcz się tak chętnie ze mną dzielił. Dziękuję za każdą właśnie ubogacającą rozmowę. Dziękuję za jego piękną postawę, modlitwę, postawę służby, można powiedzieć postawę takiej nieustannej służby wobec ludzi, zwłaszcza najbardziej tych zagubionych. Dziękuję też księdzu proboszczowi za jego poczucie humoru. Nie wiem, czy wiecie, ale ksiądz proboszcz ma poczucie humoru i to bardzo fajne. Naprawdę. Także wielkie dzięki księdzu proboszczowi. Dziękuję również księdzu wikaremu Pawłowi, księdzu Piotrowi Płonce, z którym też mi przyszło współpracować. Dziękuję za współpracę księdzu Piotrowi, za rok współpracy księdzu Pawłowi, za kolejne 2 lata naszej współpracy. W dalszym ciągu moich podziękowań pragnę wyrazić swoją wdzięczność wszystkim tym, którzy posługiwali na probostwie, zwłaszcza paniom kucharkom, pani Stefce, pani Małgosi, pani wyrazić swoją wdzięczność wszystkim tym, którzy posługiwali na probostwie, zwłaszcza paniom kucharkom, pani Stefce, pani Małgosi, pani Izie, za to, że mogłem dobrze się czuć na tym probostwie. Dziękuję też wszystkim, którzy są związani właśnie z naszą parafią, w sposób szczególny z probostwem. Dziękuję pani kancelistce, pani organistce, także innym naszym organistom, Przemkowi. Wielkie dzięki.
Bóg zapłać wszystkim panom, tak zwanym hausmeistrom, którzy codziennie coś reperują w naszym kościele albo w domu katechetycznym, albo na probostwie. Tej pracy jest zawsze wiele do końca życia. Tej pracy jeszcze zostanie, jeszcze wszystkiego nie zrobią. Wielkie dzięki za tą piękną współpracę. Dziękuję, dziękuję. Komu jeszcze mam podziękować? Dziękuję paniom katechetkom, pani Stefanii i pani Basi za naszą trzyletnią współpracę. Nie chciałbym nikogo pominąć. W dalszej części dziękuję Wam, pani i pani Basi za naszą trzyletnią współpracę. Nie chciałbym nikogo pominąć. W dalszej części dziękuję Wam, wszyscy drodzy parafianie, za to, że właśnie mogłem wśród Was być. Dziękuję wszystkim wspólnotom w sposób szczególny, które działają w naszej parafii. Dziękuję zwłaszcza porannej grupie modlitewnej, która właśnie modli się w intencji księży. Dziękuję wszystkim innym grupom dorosłych i również szczególne podziękowania dla tych grup dziecięcych, młodzieżowych. Dziękuję oazie naszej parafii. Dziękuję tej młodzieży za to, że mogliśmy wspólnie razem spotkać się, wspólnie doświadczać Pana Boga. Dziękuję grupie, z którą spotykałem się co miesiąc w ramach rozważania Słowa Bożego. To też dla mnie było bardzo piękne doświadczenie. I w dalszej kolejności dziękuję wszystkim moim ministrantom. Tak jakoś mi przypadło właśnie, że miałem się opiekować przez 3 lata ministrantami. No i powiem, ci ministranci na pewno wszyscy chłopcy i młodzież zostaną w moim sercu, bo zostaną też na zdjęciach. Mamy mnóstwo wspaniałych zdjęć, ponieważ kilka razy udało nam się spędzić swoje wakacje razem, ferie zimowe, więc to był dla mnie też taki piękny czas. Dziękuję za czas tych wszystkich zbiórek naszej formacji. Dziękuję też za waszą piękną służbę w tej parafii. I proszę Was właśnie dalej, drodzy ministranci, byście dalej tutaj pięknie służyli właśnie Panu Bogu i całej wspólnocie bykowińskiej. I jeszcze w dalszej kolejności dziękuję wszystkim parafianom, tych, których nie wymieniłem, ale którzy zawsze chodzą do kościoła, modlą się, którzy przez 3 lata musieli słuchać moich kazań długich, męczących. Dziękuję za cierpliwość, dziękuję zawsze za dobre słowo, dziękuję za każdy uśmiech, za wszystko, co dobrego mnie z waszej strony spotkało. No i cóż, wypada prosić mnie o dalszą modlitwę w mojej intencji, bym był dobrym, świętym kapłanem, bym wytrwał do końca. Takie sobie obrałem hasło prymicyjne: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Dlatego wiem, że Pan Bóg Chrystus wszystko wie i wie także to, co będzie na kolejnej mojej parafii, to wszystko, co przede mną Jeszcze nieodkryte i nieznane. Moi kochani, wychodząc z kościoła będzie stało dwóch ministrantów z koszyczkami. W tych koszyczkach są obrazki moje prymicyjne sprzed 3 lat. Tam jest święty jakiś obrazek i moje nazwisko, imię. Można sobie zabrać obrazek do domu, a jakby zabrakło, to jeszcze będą potem w zakrystii obrazki jeszcze potem doniosę. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za wszystko. Chcę jeszcze powiedzieć, że ten czas spędzony tutaj na Bykowinie, te 3 lata, a jeszcze zapomniałem podziękować Panu Kościele. Ja tu faux pas popełniłem, dziękuję szczególnie Panu Jurkowi, Panu Józefowi i Panu Krzysztofowi. Bardzo dziękuję szczególnie za wszystkie rozmowy w zakrystii, takie bardzo ważne dla mnie przynajmniej też. Aha, chcę powiedzieć, że atmosferę wyglądacie pięknie w tym kościele. Wspaniały kościół, macie parafialny, mamy piękny kościół. Dziękuję Wam za tą piękną, dobrą atmosferę. Jeszcze raz wszystkim za wszystko serdeczne Bóg zapłać. Zatem niech dobry Bóg nam wszystkim błogosławi. Powstanie.